Cześć wszystkim, witajcie w nowym vlogu. Mamy dzisiaj przepiękną pogodę. Kolejny dzień, dwadzieścia trzy stopnie mają dzisiaj być. Jest chwila chyba po dziesiątej, w zasadzie równo dziesiąta. Ja już jestem w pracy, w zasadzie mam chwilę przerwy teraz. Taka szybka piętnastominutowa przerwa na kawę. Zrobiłam sobie kawę, Jake wyszedł na balkon, zobaczcie, on sobie tutaj chodzi. Gdzie jesteś, tak? Uwielbia po prostu leżeć w słoneczku, wyglądać, co tam ludzie robią, chodzą, tak? Jeszcze w ogóle nie szczeka, tak jak wam mówiłam w ostatnim vlogu, że e, Jake jeszcze nie nauczył się szczekać, ale sprawdziłam to i w zasadzie do szesnastego tygodnia psy mogą po prostu nie wydawać żadnego głosu, tak więc zobaczymy, co, jak to u nas będzie w ogóle. Czy Jake będzie głośno szczekał, czy nie. Biega, bawi się firanką, tak Jake? Wiecie co, jest tak fajnie pracować z domu, uwielbiam to naprawdę. Trzeba się po prostu przyzwyczaić. Chcę wrócić do biura, tak wiecie, raz w tygodniu, maksimum dwa, ale lubię być w domu, bo wtedy wiem, że Jake, wszystko jest ok, jest bezpieczne, nic się nie dzieje. Teraz tak się bawi firaną, że po prostu <laughs> nie mogę patrzeć na to. Jake, zostaw to! No zakręcił się cały, zobaczcie. Nie wiem, czy tam widać. Zakręcił się cały w firance. Będę musiała jej po prostu podwiązać. To jest nie problem oczywiście. A teraz niech sobie chodzi, fajnie on wszystko obwąchuje, sprawdza. E, tak jak mówię, zrobiłam sobie kawkę. Tutaj jest kaweczka. E, zrobiłam teraz w kubeczku z Friends, z Moniką. Tak więc świeża kawka jest. Wczoraj wypiłam tylko jedną. Powiem wam, miałam taką migrenę wczoraj, taki ból głowy, pomimo że była przepiękna pogoda. E, z Jake'iem też później wyjdziemy sobie na spacerek pochodzić, tak? Ja wezmę go na rączki. Chociaż troszeczkę też może sobie pochodzić sam. O, już do mnie przybiegł, tak? Przybiegłeś do mnie. Gdzie ty jesteś? Tutaj. Wyciągasz się, on sobie spał. Jest taki grzeczniutki, jak ja e, jestem w pracy tutaj na rozmowie, chociaż czasem przychodzi do mnie specjalnie pod moje krzesło z zabawką taką piszczącą i po prostu e, bawi się tym i to wszystko słychać, piszczy. E, ale jeszcze nikt mi nie zwrócił uwagi, tak więc chyba nie wiedzą, że to po prostu ode mnie idzie, e, od mojej rozmowy. E, dobra, ja wracam teraz do pracy, odezwę się za chwilkę. Muszę wam koniecznie pokazać dzisiaj, jak ta zabawka, e, nie zabawka, kamerka, e, którą kupiłam, bo już jest, e, jak ona działa i tak dalej. Muszę jeszcze z aplikacji ściągnąć na mój telefon, ale zrobię to podczas mojej przerwy e, obiadowej albo już wieczorkiem i zobaczymy, czy to w ogóle działa i czy nam to się sprawdzi. Wyszłyśmy na spacerek. Chodź, Jake, z tej strony, chodź. No, przepiękna pogoda. Pięknie jest dzisiaj. dwadzieścia stopni, a jest dopiero godzina jedenasta. Jest super.
Idziemy trochę pozwiedzać. Nie na trawkę, chodź tędy, chodź. No, chodź. My już po spacerku, naprawdę bardzo fajnie było. I był listonosz, dostałam kartkę świąteczną od Mileny z kanału Mili Milena U K. E, zapraszam Was serdecznie na jej kanał, ona jest początkową youtuberką, prowadzi kanał, wydaje mi się, że chyba od dwóch miesięcy. Być może się mylę, ale zajdźcie koniecznie na jej kanał, zostawię Wam link tutaj na dole do Mileny, dajcie jej jakieś wsparcie, a tak wygląda piękna karteczka, no jest przepiękna. Śliczna jest. Ja w ogóle w tym roku trochę zapomniałam o tych kartkach, no ale tak, tak jak Wam mówiłam wcześniej, e, te święta wzięły mnie tak po prostu z zaskoczenia, trochę wcześniej niż myślałam. E, no trudno, wiecie, ja nie ze wszystkim muszę e, być na czasie. Ja bardzo dużo na siebie zawsze nakładam rzeczy, moja praca, domowe obowiązki i jeszcze celebrytki. Po prostu mam bardzo dużo tego na głowie, no i tak zapomniałam po prostu. Tak, tak po prostu zapomniałam o kartkach. Kupiłam również dla Jake'a taką obróżkę, ale wydaje mi się, że chyba będzie za duża. Później przymierzymy ją, na razie teraz nie będę zakładać. Jest taka śliczna w jakby liście, czarno, zielone, żółte, niebieskie. Mi się wydaje, że będzie bardzo ładnie wyglądało właśnie na takim czarnym piesku. Wzięłam rozmiar M, mogłam w zasadzie wziąć S, ale zobaczymy, może jednak będzie ok, bo to się tak na ciało całe zakłada. Więc zobaczymy, jak to będzie wyglądać później. Jake właśnie sobie pojadł i jestem w stu procentach pewna, że Jake nie lubi tych z Pedigree, takich e, mokrego jedzenia, woli jednak suche. Ale jeszcze mamy kilka paczek tego mokrego, więc po prostu jemu daję, mieszam suche z mokrym i on musi to zjeść, tak Jake? Tak? Napił się teraz dużo wody, jest przepiękna pogoda, jest ślicznie na podwórku. Mamy ponad dwadzieścia stopni teraz, godzina teraz jest jedenasta trzydzieści, jest po prostu pięknie. Jake uwielbia spędzać czas tutaj na balkonie, siedzi cały czas. To jest słoneczko, zobaczcie, jak moje truskawki wyglądają. To zostało mi z, z poprzedniego sezonu, tak? Przez zimę mi te zostały, tu niestety nic. Podlałam je wczoraj, dzisiaj, więc może coś tam wypuszczą. Jeżeli nie, no to kupię nowe. No i tutaj mam jeszcze dwie puste donice, tamte też z zeszłego roku, a to są róże, które miałam w tamtym roku, więc chyba jeżeli nic w nich nie zajdzie teraz, bo ładnie teraz podlałam, jeżeli nic nie wzejdzie, to po prostu kupię nowe. No i tak się prezentuje mój ogródek na balkonie, ale to z tego się bardzo, bardzo cieszę. Super to wygląda. Ja już się przebrałam i zaraz lecę właśnie po moje okulary odebrać, bo jednak dzisiaj mam spotkanie, bo zadzwonili, żeby przebukować, więc zaraz polecę. Myślę, że pojadę chyba na zakupy do Lidla. Do Lidla i być może do Tesco, już to będą takie troszeczkę świąteczne zakupy, bo wymyśliliśmy z Natalką, że zjemy sałatkę jarzynową, więc będziemy robić. Potrzebujemy oczywiście warzywa do tego, więc pojadę dzisiaj na zakupy. Jak sobie myślę, co ja jeszcze w planie mam? W zasadzie to wszystko. Muszę tylko tutaj jeszcze zamknąć komputer, odpowiedzieć na kilka maili i mogę lecieć.
Posiałam także rzeżuchę, może Wam pokażę, bo już troszeczkę tam kiełkuje. Mam nadzieję, że ile jeszcze dwa, trzy dni są. Może coś tam będzie z tego, ale pachnie przepięknie. Naprawdę e, uwielbiam rzeżuchę. E, no chyba już, chyba myślę, że trochę późno zasiałam, ale mam nadzieję, że do świąt e, dojdzie, może właśnie do soboty. Najwyżej będzie, wiecie, w poniedziałek też, też może być ok. To taka po prostu rzeżucha dla mnie kojarzy się właśnie z wiosną, z świętami wielkanocnymi, tak więc fajnie, że ją mam. W ogóle właśnie mam taką doniczkę bardzo fajną, wygląda jak skorupka jajka, dostałam ją od mojej mamy, tak więc e, bardzo się cieszę. Pogoda dzisiaj też jest bardzo ładna, ma być dwadzieścia stopni, znaczy już jest dwadzieścia stopni, e, ale jest pochmurno, nie ma słońca takiego jak wczoraj. Wczoraj nawet siedziałam na balkonie, się poopalałam troszeczkę, e, tyle ile mogłam. Przymierzyłam dla Jake'a tę taką obróżkę i powiem Wam, że jest akurat. Nie byłyśmy na podwórku jeszcze z nią, z tą obróżką, bo w zasadzie nie musimy go prowadzić, prowadzać jeszcze na, na smyczy, bo no, on jeszcze za bardzo nie może chodzić. Chociaż bardzo chce, bardzo chce chodzić wszędzie, jest zainteresowany wszystkim. I e, wczorajsza noc była taka trochę średnia z tym spaniem, no ale myślę, że będzie coraz lepiej z dnia na dzień. Tak jak poprzednia noc była super, przespał, to ta ostatnia była taka trochę, no kilka razy się budził w nocy. Yy, I teraz sobie ją odsypia. U mnie oczywiście pod fotelem. Ja już jestem na miejscu, nawet troszeczkę wcześniej przyjechałam. Pogoda po prostu dzisiaj tak dopisuje, jest przepiękna e, temperatura, nie ma słońca, takiego wiecie, żeby jeszcze poczuć ten, e, takie lato. Jest trochę za chmurami, ale ciepełko jest. E, Jutro troszeczkę ma być zimniej, w weekend też ma być ciepło, tak więc super. Fajnie właśnie nam Wielkanoc się e, zapowiada. Mam nadzieję, że uda nam się gdzieś wyjechać e, na troszkę. Rozmawiałam z moją znajomą i chyba pojedziemy gdzieś razem, żeby nasze dzieci się po prostu razem pobawiły, pobyły troszkę. Tak więc fajnie. Weźmiemy ze sobą Jake'a, nie powinno być problemu. Zresztą jeszcze zobaczymy, jak to tam wyjdzie. Do weterynarza już niedługo idziemy z nim na kolejną szczepionkę. Jake miewa się super w ogóle. Został teraz z Natalią w domu. Czekałam na nią, żeby wróciła ze szkoły. Dzisiaj w ogóle skończyli wcześniej i teraz Natalka ma sporo wolnego. Nie pamiętam ile, czy dwa tygodnie, czy chyba dwa i pół tygodnia wolnego ze szkoły, tak więc super. Dostałam też dzisiaj link do, do przedstawienia dzieci, które dzieci właśnie grały z klas szóstych, czyli jakby takie pożegnanie. Um, bardzo fajnie to im wyszło, mam to właśnie na, na telefonie u siebie, mogłam zobaczyć, wyślę później jeszcze moim rodzicom, żeby mogli obejrzeć, tak więc super.
No i ja zaraz lecę tam po te okularki, mam nadzieję, że wszystko jest ok, że mój wzrok też jest ok, że dobrze dopasowane są i, i pojadę jednak do Lidla. I tak myślę, że chyba jeszcze później za, zajadę do Tesco, bo jak będę robiła sałatkę jarzynową, to muszę kupić ogórki kiszone. Nie chce mi się zajeżdżać do polskiego sklepu, więc chyba zajadę do Tesco. Chyba że hmm, zrobię to jutro, bo potrzebuję też polski chleb właśnie na święta i tak myślałam, że pojadę jutro, żeby był świeży, to wtedy mogłabym te ogórki kupić. Zresztą zobaczymy, zobaczymy jak to wyjdzie. Idę trochę tutaj sobie połazić, jest piękna pogoda, po prostu aż, aż się dziwię, że, że to jest Anglia, bo w Anglii przeważnie zawsze wieje, um, deszcz kropi i tak dalej, a dzisiaj jest, dzisiaj jest po prostu idealnie, żeby już tak zostało na zawsze. To by było super i wydaje mi się, że chyba lato będzie, będzie naprawdę ciepłe, tak jak w tamtym roku, ponad trzydzieści stopni, to jest... Chyba będzie musiał kupić jeszcze jeden wiatrak, bo mam tylko jeden na całe mieszkanie. I najgorzej później właśnie spać. W każdym pokoju musimy mieć, żeby no jakoś oddychać. Więc chyba zamówię wcześniej, żeby było, bo później zawsze jest problem, żeby kupić. Więc chyba zamówię teraz jakoś na dniach. Patrzę, że ludzie się tutaj zjeżdżają na parkingu. Na początku było tak mało ludzi, a teraz patrzę i jeżdżą, jeżdżą. Dobra, ja lecę. Może przyjmą mnie troszeczkę wcześniej, bo jeszcze mam no piętnaście minut, ale idę, zapytam się. A co? Nie mam nic do stracenia. Nowe okulary są. Nie wiem, czy się przyzwyczaję, bo są takie chyba bardziej okrągłe z tych, co miałam wcześniej. No ale jakoś wiecie, przynajmniej lepiej widzę. I o to tak naprawdę chodzi. Nieważne już jak wyglądam. I tak będę pewnie je nosiła tylko w domu, chociaż pani mi powiedziała, że muszę je nosić do jazdy samochodem i w zasadzie jak najczęściej je nosić, tak więc zobaczymy, jak mi to wyjdzie, ale naprawdę wow, wszystko widzę. <laughs> Śmieję się, no bo wiecie co, człowiek się po prostu przyzwyczaja do tego, jak, jak widzi wszystko i, i później, że poprawa oczu, tak, i od razu zupełnie inaczej świat wygląda, jakieś wszystko jest czyste. Więc wow, zrobiłam e, jakieś takie specjalne badanie oczu również, trochę to zajęło, musiałam powtórzyć dwa razy, ponieważ coś moje lewe oko coś nie bardzo, ale powiedziała, że jest ok, że za drugim razem jak zrobiłam to badanie, ten test, wyszło lepiej, ale mówi, jeżeli będę miała dalej bóle głowy i tak dalej, to żebym się zgłosiła po prostu do lekarza i um, wizytę to mam kolejną chyba za dwa lata dopiero, tak więc jedziemy teraz na zakupy. Zakupy już są zrobione, naprawdę dużo rzeczy kupiłam i chyba wszystko to, co miałam na liście. Tak więc super, oprócz oczywiście tych ogórków, o których wam wspomniałam, bo w Lidlu nie ma kiszonych ogórków, więc nie wiem, czy pojadę do Tesco, czy do polskiego sklepu, ale to chyba już jutro. Jadę do domu, nagram wam oddzielny haul, bo będzie tego sporo i już nie chcę przedłużać tego vloga, bo jeszcze chcemy wam pokazać e, tą kamerkę Furbo, to chyba się nazywa, już nie pamiętam dokładnie.
Muszę zainstalować właśnie aplikację, miałam to zrobić, znaczy nie, zainstalowałam aplikację, tylko muszę jeszcze podłączyć um, telefon właśnie do tej kamerki i zobaczymy, jak to działa. Jestem sama ciekawa, próbowałam wcześniej, ale coś tam mi nie wychodziło, więc teraz usiądę, jak tylko przyjadę do domu, usiądę i zobaczę, o co tam chodzi i mam nadzieję, że się uda mi połączyć i dla was wszystko pokażę. Właśnie dostałam wiadomość od Sylwii z kanału Sylwia S, że właśnie dostała przesyłkę, bo wygrała rozdanie, mm, ostatnie rozdanie, tak. I słuchajcie, osoba, która, um, osoba, która wygrała rozdanie poprzednie, w zasadzie e, ono było zrobione jeszcze raz, z tym łapaczem snów, znowu się do mnie nie odezwała, tak więc um, zaraz wam pokażę, co jest do wygrania i jeszcze raz będzie można wygrać u mnie rozdanie, a cieszę się w ogóle, że do Sylwii tak szybko paczuszka doszła przed świętami, bo się bałam, że, że jednak nie dojdzie, bo trochę miałam opóźnienia z, z wysyłką, ale doszło i cieszę się, że naprawdę Nata- Sylwia jest szczęśliwa z, z tego, co dostała. Już jestem w domu, e, zabieram się właśnie na nagrywanie e, holu. Zobaczcie, ile rzeczy jest. Natalka pomogła mi wszystko tutaj powyciągać. Musiałam otworzyć balkon, bo jest tak duszno, nie Natuś? Jest strasznie duszno w domu, w mieszkaniu. Otworzyłam balkon, wiecie, na oścież. Nie, Nat?
Hello.
<laughs> I Jake od razu wyskoczył tam, zobaczcie, bawi się. Coś już tam pewnie wyciągnął. Właśnie muszę tą ziemię schować, bo on mi się wydaje, że on tam grzebie, nie? No i oczywiście tak, musi się bawić ziemią. <laughs> Grudkę jakąś znalazł. Zabierzesz jemu?
No.
Ojej, ja. No musimy to po prostu wyżej postawić albo jakiś pojemnik do tego kupić. No ale jeszcze się e, rozejrzymy. W ogóle poluję za tym tak zwanym jajem wiklinowym, które będzie tutaj na balkonie. E, widziałam, że będzie dostępny w Aldi. Nawet właśnie Sylwia mi pod, podesłała, że będzie czwartego chyba kwietnia. E, ja już wcześniej widziałam to właśnie online i sobie za jakby zapisałam, żeby przyszło do mnie powiadomienie, jeżeli one tylko będą dostępne, ale chyba będę po prostu na nie czatować w nocy, tak jak pewnie większość ludzi będzie robić, bo one zaraz się szybko wyprzedają. Kamera już jest zamontowana, tylko mamy taki mały problem, ponieważ mm, gdzieś to światełko tu jest różowe, powinno być zielone i nie powinno mieć żadnego problemu z podłączeniem się do mojego telefonu. No i wyczytałam, że tam trzeba resetować i tak dalej i już byliśmy w, jakby w połowie tego, żeby... Um, no to się wszystko połączyło i mi pokazuje, że coś jest z internetem nie tak, więc teraz czekam, żeby wszystko mi się od nowa zrobiło. Wys-, wyrys-, zrestartowałam. E, tylko teraz patrzę, że on znowu mi się na te zielone nie robi, więc zaraz muszę chyba znowu restart nacisnąć i zobaczyć, czy wtedy zadziała. Ok, jest progres. Mamy zielone światełko, ja tylko sięgnę po telefon. O, sorry za odgłosy, tam telefon jest... Boże, co ja mówię? Balkon jest otwarty. E, już zaraz tutaj na telefonie znajdę tą aplikację. E, I Zaraz wejdziemy. Aplikacja nazywa się... Już Wam pokazuję. Gdzie ona jest? Gdzie ona jest? Forbo. Tak to wygląda. I zaraz zobaczymy, czy da się połączyć. E, tak, jest zielone światło. Jest. Teraz z Bluetoothem się tam łączą. No powiem Wam, że siedzę nad tym już takie dobre dwadzieścia minut i coś cały czas mi przerywa to połączenie. E, więc mam nadzieję, że teraz tym razem mi się uda po prostu. Zaraz powinno przejść do zarejestrowania się. I zaraz Wam pokażę, jak to... Mam nadzieję, że Wam pokażę, jak to działa. Dobra, już coś tam idzie, ale tak mniej więcej na tym poziomie mi się przerywa, więc zobaczymy, czy, czy teraz nie będzie problemu. Trzymajcie kciuki. No i niestety mam znowu tą samą wiadomość. Wyskoczyło mi, że nie może się połączyć z internetem. Więc dobra, jeszcze raz to yy, zrestartuję i zobaczymy, co mogę z tym zrobić. Szczerze powiem Wam, że ja tego nie ogarniam. Serio. Próbowałyśmy z Natalią teraz cztery, pięć razy resetować wszystko i coś się nie da połączyć. Pali się teraz zielone światełko, tak więc jest dobrze, ale coś mi pokazuje, że coś z internetem jest nie tak. Znaczy, że się nie łączy. Mamy internet, nie Nati? Ty masz internet, ja mam internet w telefonie, więc nie wiem, o co chodzi. Chodzi mi o Wi-Fi, nie? Że taki zwykły internet. Nie wiem, o co chodzi. Jake już mnie tutaj podgryza, trzeba się z nim pobawić, tak? Trzeba się pobawić z tobą, tak? Gdzie jest twoja zabawka? Gdzie jest twój donat? Co to jest? Co to jest? Tak! Musisz złapać, no i gryź, gryź to, tylko nie mnie. Uwielbia przesiadywać teraz na balkonie. Po prostu kocha to. Musimy tylko właśnie porządek tam zrobić, nie? Musimy właśnie tą ziemię gdzieś e, przesypać do pojemnika, który można zamknąć, bo on tam drapie. I teraz tutaj mi pod stojak podchodzi. Chcesz zjeść stojak, tak? E, Jake, Jake! Ja jutro jeszcze jeden dzień pracuję. W piątek, w Wielki Piątek już mam wolne. Mam wolne aż... Pokaż to, Nati, pokaż. Pewnie dziewczyny znają to. To jest taka zabawa tych sznurki, tak? Na palce się to robi. Może ja czekajcie, może ja to wyżej gdzieś postawię. To Jake tego nie... E...
O, dzięki.
O, teraz chyba będzie lepiej, co? No pewnie, że tak lepiej. No, Jake nie, nie dostanie się. No, Nati właśnie się bawi z koleżankami w szkole. To już chyba w tamtym roku, nie? Było.
No.
I to się nazywa miotła, tak? Miotła czarownicy. Chodź tu, Jake, nie przeszkadzaj. Nie wolno, nie wolno. Nie wolno, pysiaczku mój. Pokaż się tutaj, pokaż się. Pokaż się tam, no.
O tutaj zobacz, tu, tu Jake, tam. Jake, tam zobacz, tam. Jake, tutaj. Tu. Tu, popatrz się. Jesteś jak mały taki robaczek. Jesteś taki słodki w nocy, tak? Jak śpisz. A teraz to jesteś bestia. On jest taką bestią. Ja tak się wiecie, śmieję, że bestią. Ale jest taki rozrabiaka, jak tylko Natalka przyjdzie.
Ojeju, nie!
Ja pracując cały dzień, on śpi. Od czasu do czasu, wiecie, ma takie właśnie pięć minut takiego, że, że biega i tak dalej, podgryza wszystko, jak ja pracuję, ale w większości to on śpi. Więc po prostu chyba się wysypia i później ma energię. No zobaczcie, jak fajnie to zrobione. Jak to się nazywa, Natalia? Wiesz, jak to się nazywa?
Glow stick. A ja nie wiem.
Ale nie, w ogóle ta, ta gra, jak to się nazywa?
A, um,
Wiesz?
nie wiem.
Ja też nie wiem. To jest jakby... To nie jest guma? Czy to jest guma? Nie, to jest zwykły sznurek po prostu. Taki sznurek i one tam coś tymi robią palcami, nie wiem. Różne gwiazdy i tak dalej. Te, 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 te. Dobra, będziemy się z wami już teraz chyba żegnać. E, w ogóle to ten film chyba vlog będzie na premierze, więc mam nadzieję, że nie jest strasznie, strasznie długi. No jeżeli jest, to wybaczcie nam. Jeszcze miałam wam pokazać um, tak, rzeczy na rozdanie, więc zaczekajcie chwilę. Zaraz wam e, przyniosę. Jestem już z powrotem e, i to są rzeczy do wygrania. Słuchajcie, raz, dwa, trzy, trzy osoby niestety miały szansę, ale straciły ją. Jest do wygrania taki łapacz snów turkusowo-brązowy, skarpetki białe z awokado i do tego jeszcze dwie maseczki. Jedna maseczka na stopy, ona jest kokosowa i druga truskawkowa w płachcie na twarz. Tak więc jeżeli chcecie wygrać te cztery rzeczy, kochani, napiszcie mi po prostu komentarz, że yy, napiszcie po prostu łapacz snów. Robimy to już chyba drugi raz, drugi, trzeci raz. No ale niestety, tak, tak wyszło. Tym razem ja się nie odezwę do osoby pod komentarzem, bo widocznie nie czytacie swoich notyfikacji. Ja zostawię po prostu osobę, wylosujemy osobę komputerowo, tak jak zawsze, i zostawię w poniedziałek, tak, w Wielki Poniedziałek zostawię pod filmikiem um, osobę, imię i nazwisko albo nick osoby, która wygrała. Tak więc sprawdźcie w poniedziałek, wejdźcie jeszcze raz na ten sam filmik, ten sam vlog i, i wtedy zobaczycie, kto wygrał. My życzymy Wam pięknych świąt, wesołych świąt yy, i do zobaczenia w następnym vlogu.
Pa!
Pa!
When our eyes met, I never knew that I could feel this way. And it's kinda strange, don't even know your name. I don't know you, but Want to get to know you. Just wanna get to know you. I don't know you, but I want to get to know you. Just wanna get to know you.